Cześć, dzień dobry. Jak się macie? Mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze. Ja jestem właśnie w drodze na Mistrzostwa Europy, lecę do Włoch, ale przystanąłem na chwilę, żeby jak co czwartek spotkać się z Wami na żeglarskich czwartkach. Dzisiaj podejmuję temat zwrotu na wiatr, zwrotu przez sztag. Zrobiłem sobie kilka notatek, bo trochę tych wskazówek dla Was mam. Otóż to, na co zwracam przede wszystkim uwagę, to jest dobra komunikacja w załodze. Często pływam w 2, 3, 4, 5 osób i bardzo ważne jest, żeby cała załoga wiedziała, kiedy ten zwrot ma się odbyć. Dlatego zawsze mówię stand by for tacking i odliczam 3, 2, 1 i robimy zwrot. Akurat na 1 już wykonuję ten pierwszy ruch sterem, dlatego w mojej załodze wszyscy wiedzą, kiedy ten manewr się rozpoczyna. Myślę, że to jest bardzo ważne, dbajcie o to. Kolejna bardzo ważna rzecz, żeby w trakcie tego całego manewru robienia zwrotu z jednego halsu na drugi, żeby odpowiednio wychylić ster. Łódka nie lubi szarpania, dlatego zawsze na początku radzę wszystkim, żeby powoli zacząć ten ruch sterem, później samo przejście przez wiatr, żeby było szybsze i wykończenie na nowym halsie powolniejsze, czyli wolno, szybciej, wolno. I to wszystko w rękach sternika jest, żeby w odpowiedni sposób wychylić ster, a później zakończyć i wprowadzić go do neutralnego poziomu. Kolejna rzecz to jest przechył. Bardzo ważne jest, żeby w trakcie zwrotu ta łódka poszła na nas. Zostańcie nawet szczególnie przy słabym wietrze dłużej na starej, na wiecznej, a na nowym halsie będzie to zawietrzna, po to, żeby jak łódka przejdzie linię wiatru, dopiero wtedy wyjść na nową burtę. Tak naprawdę moim kluczem do sukcesu jest to, żeby się wspinać na nową burtę. Kiedy łódka jest właśnie przechylona, to znaczy, że to będzie dobry zwrot. I do tego jeszcze, jeżeli w załodze ktoś będzie odliczał ten moment, kiedy ta cała załoga rusza już na nową burtę, na wieczną burtę, to spowoduje, że ta łódka szybciej ruszy, będzie ten zwrot bardziej dynamiczny i ruszymy mocno do przodu. Bardzo ważne jest też to, w którym momencie płynąc na fali, pod falę, zrobić zwrot. Wiemy bardzo dobrze, to teoria, ale przede wszystkim fizyka, że jeżeli to jest łódka i jest ona podparta w jednym miejscu, to bardzo łatwo się obraca, ale wyobraźcie sobie, że łódka by płynęła i tu miała falę, i tutaj miała falę i ciężko by było jej się obrócić. Dlatego dobrze jest zacząć robić manewr zwrotu wtedy, kiedy ta fala, dziób jest na fali i wtedy w momencie przejścia przez linię wiatru ona będzie w środku i bardzo łatwo nam skręci. Zwracajcie też na to uwagę. I ostatnia wskazówka, jaką mam na dzisiaj, to jest to, żeby po zwrocie, wiemy bardzo dobrze, że łódka płynie trochę wolniej, nie wybierać od razu do maksimum, nie mówię do maksimum, do optimum, ale do tego optimum na halsie żagli. Dajcie im trochę więcej głębokości, spowodujcie, że one będą bardziej skręcone. Wystarczy odrobinę poluzować te szoty, nie wybierać ich do końca. Ja zazwyczaj zostawiam te 3, 4, 5, w zależności od warunków, centymetry więcej luzu na szocie. Łódka zaczyna szybciej ruszać i wtedy, jak tylko już jest dobrej prędkości, podbieram i płynę ostro do wiatru z pełną prędkością. Kiedy wybierzemy za szybko, ona może popłynąć nawet bokiem, co się zdarza na niektórych konstrukcjach. No właśnie, to tyle na dzisiaj, ale mam pewną propozycję. Jeżeli chcecie, to poproście kogoś, żeby zrobił wam zwrot. Przepraszam, nie zrobił zwrot, ale <laughs> wy zróbcie zwrot, ale niech ktoś was nagra podczas tego zwrotu. Z motorówki z tyłu albo może z jakiejś innej łódki. Wyślijcie mi takie wideo, ja na nią popatrzę, skomentuję i odeślę wam z moimi komentarzami. Mam nadzieję, że to wam może pomóc. Miłego tygodnia, dobrego żeglowania i do zobaczenia za tydzień.